Ja mam swój.
Aha, są swoje, no ja zapomniałem.
Brak tłumaczenia.
<laughs>
Ty przypominaj spocuch, żeby wyłączać niestandardowe.
Brak tłumaczenia.
A po co?
No po co to się nogi nocą, chłopie, żebyś nie miał przewagi na takich
<laughs>
Dwie osoby mają.
tych spocuchów.
O Boże, dwie op... Jezus Maria, z takimi ludźmi, ja.
Spocuchy. A, no drugi, jeszcze drugi, ten cicho ciemny, co się nie odzywa.
Ja.
No,
O nie, punktu nie
Ja.
dwóch jedzie.
zaliczyłem.
Zrobionymi już, no nieźle.
Ale ktoś tam dostał
A, to jest
Możesz, kurwa.
obcierę.
parkour, a nie wyścig.
A to jest parkour.
No na razie dojazduwa.
No.
Dojechać to zaraz ciebie można.
Prawda, to prawda.
Wyjazdowa.
Ej, ale to jest, to jest B M W i osiem, czy, czy co to jest?
Zaraz wyjazdowa.
A co ja, co ja?
Było pytanie, czy no dokładnie.
Czy to jest B M W i osiem?
Czy jeszcze raz co?
Czy to jest B M W i osiem?
Jezu, Ola!
Tak, tak.
Ja pierdzielę.
No.
Sorry!
Kopnij się, jak przyjechałaś, jak nie zgarnęłaś tego checkpointa.
O! No.
A nie się pchasz przed samochód, żeby komuś przed mordą
Sorry!
Przepraszam.
wykręcić.
No, ty jesteś... Nie, nie, jak to było przez przypadek?
O.
Teraz, teraz to było przez przypadek poważnie.
Nie, nie, ale ty masz, chłopie, pyk!
Tak, to było teraz przez przypadek. No ściągnęło mnie kurde z tego, ta.
Nie, no to było przez przypadek. Widziałem, widziałem, było przez przypadek.
Sorry, Bartek.
<laughs> Ale poleciał.
Eee.
Ola, czemu tak po krzakach jeździsz?
No to Ola.
Eee, eee. Łobuzik, wiedziałem!
O co ci chodzi? A, to na górę mieliśmy jechać.
Mhm.
No.
Gdzie ty Ola pojechałaś?
Idziemy.
Łobuz tędy. No w prawo skręcaj, w lewo skręcaj, debilu.
Ajaj.
No
Do góry prosto.
Boże, to nie jedzie!
Ej no!
Do góry jedźcie, do góry.
Jak do góry?
Do góry.
Bejtujesz? Dobra tam, utkaj.
Do góry, do góry.
Strzałka jest w drugą stronę. Co?
Ale ładnie się trzyma Wilgox na wierzchni,
B, B.
O no, to żem poleciał.
nie?
Fajnie, fajnie się trzyma, no.
A, bardzo ładnie.
O, cześć Telir, ty do góry miałem jechać? To trochę inaczej pojechałem, ale...
Ej, bo ja zbieżności nie mam na tym aucie.
Nie, no jakim cudem!
O, w dupę.
Z tego rudzielca, Don Mateo.
O kurde.
Co, co przeze mnie, ty?
O, no masz rudy samochód, chłopie, przecież jaki
No je.
<laughs>
wybuch.
Rudy samochód.
Zająłeś ładowarkę.
Ola!
Sorry!
Co to było?
Nic nie było.
O!
Telir?
No.
E,
Pożygajcie się tam
No
czemu mnie
jeszcze.
dokładnie, łobuz.
objechać? Co jest?
<laughs>
Patrzę.
O nie!
sto procent to łobuz.
Typowy łobuz, no.
Patrzę, patrzę.
Typowy łobuz, no.
Pal gumę, frajer.
On jest za szybki na
O, Bartek, niemiło.
Tego Hogatego mówisz?
starcie.
No Bartek!
Ciebie akurat.
Sorry, Ola!
Debilu!
<laughs>
Sorry, Ola, sorry, to było przypadkiem.
Sorry, Ola!
Ja przypadkiem.
Przypadkiem! Jezu, ile dzisiaj tych przypadków się tu dzieje,
Przypadkiem.
Żebym ja zaraz kogoś tam przypadkiem nie strącił.
o cholera!
Zesraj się jeszcze tą mordą.
No.
Oj.
Łobuz.
Plus jeden.
Lepiej, żeś się zżygał i zesrał jeszcze tego mikrofonu.
Masz karma!
Faktycznie.
Jeszcze nasraj na środek pokoju.
No, dokładnie.
Mateo!
No bo chciałem szybko!
Matełko.
A ja chciałem wolno.
Matełko.
Możesz ty w dupę. Nie tak szybko.
Ej nie!
No i żebyś wypadł właśnie.
Kto to? Kto to był? Bartek?
To.
Bartek, ty kur...
Tak, to byłem ja.
Nie powiem co.
Co powiesz?
Nie powiem co. To powiedz.
No powiedz. Save.
Nie, bo to będzie więcej montażu.
Save. Na pewno to, na pewno to zabluruję albo zmontuję. <laughs> No, tak będzie. Czekaj, już y, muszę zobaczyć, która minuta. Godzina nagrania, okej, spoko.
O, no. A jeszcze jak będziesz ucinał.
Idealnie. Ola, dzisiaj czy,
No.
To.
czy wolniej na tym pierwszym biegu będziesz jechać cały wyścig?
Boże, Don Mateo.
No
To
Ola bez
No to
co, no
sprzęgła,
może po prostu ja
jedziesz
to wiesz.
jedziemy ze mną.
pojadę sobie dalej.
tak wolno, to wyprzedzam.
Jedź.
A to jak na tym wyjdę, to druga sprawa.
O.
Nie?
Na razie, Don Mateo.
Dobra. Co się stało, Don Mateo?
Czasami w wyścigach trzeba zrobić take a risk, nie?
Co zrobić?
Rozumiesz? Take a risk.
Take a risk.
Take a risk.
A
Nie w tą stronę,
Czego nie rozumiem?
czasami, ale czasami nie wychodzi.
nie w tą stronę!
Czasami... Czasami ten gambling nie idzie
Czasami, czyli...
Dobra, i gdzie teraz?
z losem.
Czasami czytaj zawsze, co?
Czekaj, nie pchaj się.
O ty, zaraz cię no...
Tu?
Mogę się zesrać?
<laughs> No, nawet,
Byle do mikrofonu.
Co jest?
nawet, nawet tego nie skomentuję.
Mi się wydaje, że nikt nie ma nic przeciwko, więc raczej możesz.
Nawet tego nie skomentuję.
No właśnie też nie słyszałem sprzeciwu, więc...
No i po co nie pchaj? Gdzie się pchasz? Gdzie się pchasz? Widzisz, że Ola jest przede mną i muszę hamować co chwilę.
No.
No to jaki ty odstęp zachowujesz, skoro musisz hamować?
No a ty, ty ten, ty specjalnie w ten zderzak mi wjeżdżasz co chwilę?
Nie.
Nie.
Nie moja wina, że mam takie szybkie auto.
No to jedź wolniej, pozdro.
No, to weź, zwolnij, wina tego z tyłu, co, nie wiesz?
Szkoda, że mózgu nie masz takiego szybkiego.
Dokładnie, plus jeden.
Ej, niekoniecznie jestem wy...
W rzeczywistości, jak się komuś w dupsko ładujesz, też powiesz, że jego wina pojechał za wolno?
<laughs>
Tak.
Tak, tak, a co?
No niektórzy tacy są. Ja
No.
Tak, a co?
przypomnę, był taki znany przypadek gościa, który miał drogi samochód, wdupcył się w jakiś mniejszy samochód, porozwalał tam ludzi, a później powiedział, no tak jest, jak się takim tanim samochodem jeździ.
<laughs>
Jezu.
Aha.
Była przecież ta sytuacja głośna.
O Jezu, nie zauważyłem!
Jakiś yy, mecenasoprawnik czy ktoś.
Ja też tego nie widziałem, Mateo, jak coś.
A.
Aż mi się Bartek przypomniał na ostatnim odcinku.
Jezu, i tu trzeba taki kawał cofać, yo!
Którym?
A, kawał to z ciebie jest, chłopie.
<clears throat> Bartek, Bartek w
Hahaha.
Niezły,
nocy bez świateł jedzie i
Dowcip jak już.
niezły żart.
mówi, a może będę
Kawał, ale kłamie.
A, <laughs> dobra.
Raftanem.
Kawał typa.
Wiem, o czym, o czym ty mówisz.
Nie, no to Mateo to dzik.
Złote myśli Bartka.
O!
<laughs>
Ale
Czemu ci światła nie działają? No bo będę udawał, że nie, że się zepsuły.
Dzik, dzik. O! Holy moly, co tu się dzieje?
E, bo to koniec mapy, ja się tak
No.
A ja się tak dobrze
wywaliłem na koniec.
Przyjemne bardzo.
Słowa nie znałem.
bawiłem.
Nie, dobrze
Bardzo przyjemne.
I się nawet w nikim nie uderzyłem.
się nie bawiłem.
No, tam z pocuchy dupa cicho sobie z przodu pojechały.
Aha.
wiadomo.
No, Telir
Nieprawda.
Dosłownie Kazuo mi spadł...
wskazuło, nie? Dwa pocuchy.
Kazuo to ja chyba ani razu nie słyszałem na tej mapie.
Dokładnie Kazuo mi spadł z, z nieba, nie?
Nieprawda, ja nie mam swojego sam, ja nie mam przerobionego auta, tylko mam zwykłe.
To jest przeznaczenie Kazuo. Misiu.
Wypraszam sobie.
Nie trafiłem. Ja pikam.
Ja tylko kolor mam zmieniony.
<laughs>
<laughs>
Ja tylko zmieniłem kolor w tym samochodzie.
Typowo.
Mnie na takie zabawki nie stać.
Ja nie mam przerobionego.
To brzmi bardzo znajomo, nie wiem skąd.
O, też nie trafiłeś.
Mnie na takie zabawki nie stać, ja jestem biedny.
Ale to bardzo znajomo brzmi.
Widać.
Oho.
I pyk.
No dobra.
Koniec.
Jezu, Bilgox w ogóle jakiś sposób, ja go przez cały ten w ogóle nie słyszałem, a nagle dojechał przede mną na trzecim.
Tak. No
Co ty gadasz w
Jo.
chłopie, on ma przerobiony samochód, cały czas mnie stukał w zderzak z
ogóle?
Bo, lubisz to.
tyłu.
Czekamy, nie czekamy?
Ale
Bartek, ty ten? Jesteś tu na końcu?
Nie. Nie.
Czekaj!
Jedziemy?
Don Mateo.
Dobra, jedźcie.
Tak.
Wywalone.
Jeszcze Hogaty.
Tak? Na pewno?
No.
Jedź, jedź, Hogaty. Nie, na niego nie czekaj.
No.
Bartek?
No, jedź, jedź, jedź.
Jeden.
A to już...
Na pewno? Ty, ty masz pewnie już blisko. Poczekamy na
Dobra, jedź.
Ma.
ciebie.
Wywalone, jedź.
Co wy tu robicie?
Czekamy na ciebie.
Jedź.
O, cześć łobuzik.
No, a, dobra, bo to jest meta.
O, cześć.
Coś łobuz.
Ty dopiero w drugą stronę.
Tak.
Bo tu już masz tam wyskok tylko i tego i dojechać.
Tylko trzeba trafić jeszcze. Za pierwszy ja nie trafiłem za pierwszym.
No, no. Jezus Maria, Bartek, jak się obracasz tam.
<laughs> Trafiłem.
Ale trafił za pierwszym.
Ale trafił. Dobra.
Siema.
Ale przyjemny skill test.
No fajny.
Jaki skill to jest, jak to
Spoko.
Taki to parkour, ale taki spokojny, taki fajny.
parkour był może? Najwyżej.
Mnie się podobał.
Tu.
To tylko mapka, czy...
K B.
To jest brak tłumaczenia.
To znowu jest taka mapa w stylu tamtej, co przed chwilą graliśmy.
Brak tu.
A, dobra, czyli taki niby parkour, niby
Yeah.
Okej, okej.
Jakiś parkour,
wyścig.
Ej, bo ja nawet wyjść
coś, no.
No, niby parkour, niby wyścig, kumam,
nie mogę.
Alt F cztery.
kumam.
Menedżer zadań, menedżer zadań.
Nie, nie działa, ja mam czarny ekran. Właśnie.
Listwę wyłącz.
Jaki masz?
Komputer!
Listwę wyłączył, listwę se tam na potylicę sprzedaj.
Jedź, Hogaty, szybciej.
No, właśnie to, to, to zrobię.
Wyłącz komputer, bo burza
Ale
Sprzedałbym ci listwę na
idzie.
jestem.
potylicy, ale pewnie ręka by mi się ześlizgnęła, bo zero czucia u ciebie.
Na mordę.
W tym momencie.
<laughs>
<laughs> Don Mateo.
Jezu, Pilgox!
Wyłącz te...
Przepraszam, Ola, odbiłem się od siatki.
Wyłącz komputer, bo burza idzie.
Dawaj, dawaj.
Udam, że nie słyszałem.
Elektryk? Chyba to elektryk to
<laughs>
Ej, ten, ej, ten samochód jest fajny.
jest.
Bo jest cichutki?
Nie, ja nie lubię elektryków.
Takiego chama i prostaka to ja dawno na oczy nie widziałem.
Jest strasznie cichutki, no.
No, widziałeś Bartka.
To jest taka Tesla na miarę G T A.
No.
Widzisz, Bartek, tak zostać wyzwany przez Don Mateusa?
A no, nie słucham go, także wiesz.
Masakra.
Ale ja teraz do Hogatego mówiłem.
Ue.
<laughs>
<laughs>
W dalszym ciągu mam wyrąbane. No to to mówią także.
Za kasztan.
No. A jak pęd, ten, czułeś pęd we włosach?
Gdzie elektrykiem na piasek? Pęd we włosach.
<laughs> Jak jechałeś na rowerze ostatnio, Don Mateo?
Ja jeżdżę w kasku.
O. <laughs>
<laughs>
Oj.
O.
No i łobuz jak, jak
Na zdrowie!
Kolejny, kolejny raz!
zwykle. Ja to...
Ja
Kolejny raz.
<laughs> Kto to?
biegam.
Widzę, że z domu to wyniesiony co najwyżej komputer, a nie kultura. Także no.
Komputer akurat nie był wyniesiony z domu.
<laughs> Ze szkoły, no, no dobra.
A z kogoś innego.
<laughs>
No dobra, ze szkoły.
Okej.
Dobra, uwaga, tu jest część już parkurowa.
Nie płacił za rachunki.
Się zaczyna.
O szajse.
Ty, to jest ten elektrik?
Tak.
Tak.
No chyba tak.
To dlatego on ma taki, taki start mocny.
No przyspieszenie ma niezłe, ale i
Policja mnie goni.
No.
tak bym nie kupił.
O, trąciłem policjanta.
Poli...
Dla śmiesznej nazwy bym może kupił.
Oj.
P P.
Specjalnie się zatrzymałem do to, żeby mnie wyprzedził, nie?
Pistolero.
A co to jest za samochód w prawdziwym życiu?
Ja już na górę
Tesla na miarę G T A.
To jest Tesla?
wleciałem.
Nie no, żartuję.
Jakby to była Tesla, to by był Coil wtedy, by się nazywało.
A to jest... Co to w ogóle jest?
Ewentualnie...
To nie jest pierwszy samochód
To jest o...
Oj.
tej marki, czy...
Nie, to jest jakiś... No właśnie chyba tak.
A to nie jest to chińskie
No to czy...
Oj, przepraszam.
przypadkiem? Czy japońskie?
Jezu!
Ale to wy się zastanówcie w końcu, co to za samochód.
Over, overfloat.
Ale już...
Jakiś overfloat.
Elektryczny, tyle mi wystarczy. Nie potrzebuję nic więcej.
Tak, w sumie racja. Ale fajny ma zbiór pod górkę.
Polska Izera.
Tak.
<laughs> O, no tak, ty.
I, i Karus.
<laughs>
Może faktycznie. Dobra. Czy ty musisz mi za każdym razem wjechać w ten pieprzony zderzak tylny?
Nie.
Ty nie
Nie
A teraz
możesz,
muszę.
ma...
Bilgox, sekundki dać.
A, a teraz ma taki sam! Teraz ma taki sam samochód, już nie ma...
Orzesz w dupę.
Jezu, ja tutaj prawie też przestrzeliłem jak Ola.
Nie, nie da rady, on nie da rady po prostu. No, nie mogę, ja już, ja już jakiś syndrom mam y, po prostu taki, że jak wiem, że chłop za mną jest, to, to zaraz mnie palnie z tyłu.
Ej. Ej, rozpędzać się fajnie się rozpędza, ale hamulce ma do dupy. Jak już się rozpędzi.
Coś za coś.
No nie wiem, co tam z tymi hamulcami.
Bartek, jak ty się nie odzywaj.
Okej. No.
U ciebie coś za coś nie działa.
Ale,
Eee.
Dobra.
ale, ale toksyki,
Nic się nie odzywam, spoko.
No, toksyki, bez kitu.
jo. Toksyki, toksyki.
Dziwię, dlaczego z nimi nie gram, nie? Masakra. To jest toksyczne środowisko. To wszystko przez tę grę D B D.
Nie, to wszystko przez tę grę
To akurat D B D nie ma znaczenia.
Wszystko przez to.
Valorant, w którą ostatnio gracie, to, to, to...
Tak. To wszystko przez C S a.
No właśnie, gracie w jakąś grę Valorant, masakra.
Ja nie gram już w Valoranta, odinstalowałem.
No i dobrze, bo to toksyczna gra.
To już wam się znudziło?
Ja... Ja na razie nie grałam, bo mi internet szwankował przy
Masakra.
No, <laughs> dzień jak co dzień.
Valorancie. Ej, teraz już mam nowy internet i tak.
Dalej szwankuję.
No.
Prawda.
Wynieśli z gry wszystko co najgorsze i, i odinstalowali ją, dramat.
<laughs>
No trzeba przekazywać.
<laughs>
Dobra.
Nie! <laughs> Nie trzeba!
Łobuz już wyprzedzony. Kto jeszcze został?
No to...
Matełko i Bilgox, bo się Bilgox nie odzywa, no to wiadomo.
No, Bilgox to tam już ten, dupa
Gdzie mamy jechać? Na górę? Na górę.
Tak, na górę.
cicho i o.
No i jazda.
A tu, dobra,
A
Jedź, łobuz,
tu.
jeszcze, jeszcze Telina trzeba wyprzedzić.
jedź! Ui! Uwaga, przepraszam!
No.
No, a...
<laughs> A żeś se spadł?
Ty kasztanie zasrany.
Bardzo dobrze, bar bardzo dobrze. Tędy, tędy właśnie trzeba jechać, Don Mateo.
Tędy droga.
Chciałem się skrócić.
O Jezu.
Tak.
A dobra, doskoczę?
Ja ci odkryłem drogę, więc tam, dupa
Ja ci
No tak,
cicho.
odkryłem drogę.
odkryłeś, no dokładnie
Na
Teraz gdzie ja mam jechać?
tak.
wallride'zie, na wallride'zie jedźcie szybko.
To jak w Metinie.
Ja.
A, to tam trzeba zjechać.
Okej, dobra, ale kto pytał?
Gdzie teraz? Tutaj?
No, a później będzie, e, czemu nie mówisz, że tu szybko trzeba jechać?
Ale kto pytał? No ale czemu nie powiedziałeś?
No, właśnie.
No właśnie, czemu nie powiedziałeś? Czemu się nie spucowałeś?
<laughs> No.
Czemu nie powiedziałeś?
Czemu nie powiedzieć, że tam szybko trzeba jechać?
No. Bo się nie odzywa, dlatego nie powiedział.
Co na tym wallride'zie, co? Szybko trzeba było jechać?
No.
No i nie trzeba było wcale jakoś tak.
W jakim wallride'zie?
Normalnie jechałem.
Aha,
A,
W trzymałem i
tu jest taki wallride.
normalnie jechać.
jazda.
A, że jechać po prostu, no dobra.
Tak, po prostu jechać i doskoczysz sobie.
No dobra, no. Nie, nie, bo ja zazwyczaj jak jadę wallride'a, to wiesz, sobie jadę na jedynce, tam herbatę idę sobie zaparzyć w międzyczasie,
Wiesz, musiał... No. Wolno. <laughs>
Na
rozumiesz?
No tak, no, no ja zapomniałem, że tak się
jedynce jedziesz?
To,
jeździ.
Współczuję sprzęgła.
dobrze, dobrze, że powiedział, dobrze, że powiedział, że trzeba jechać szybko.
Aha, ja zamierzałem wolno jechać ogólnie, bo
A,
No,
ja się
szybciej trzeba.
ja, ja już czajnik nastawiałem, nie?
nie śpieszę w życiu. Czajnik, kurczę, chłopie, żeby ci nie podwinął jakiś miniaturek z Ameryki. Co?
O.
Co?
<laughs>
E?
To
Tymczasem Ola.
Co?
To już jest koniec?
nie ma już nic.
Też chciałem to powiedzieć.
Jesteśmy wolni. Możemy już iść.
A gdzie mam doskoczyć? A, nieważne.
To już jest koniec.
Nie ma już nic.
Nie ma już nic.
Ole zwolnili.
Bo nie ma już nic.
Podatków już nie ma.
Co ty tam gadasz?
<laughs> Co?
Co ty śpiewasz?
Co?
On w innej rzeczywistości jest.
Chłopie, jak to podatków nie ma?
<laughs>
Chłopie, a co ja płacę do dwudziestego?
Składkę żywnościową.
O, to moja ulubiona żywnościowa, to lubię jeść. To prawda.
A kto nie lubi?
No, są. Są takie osoby.
Jezu. Nie, no nie wierzę, nie wierzę, no po prostu nie wierzę, co ja robię.
Ty zrobisz?
Co ty robisz?
Nieważne, nie gapić się.
A, akurat widziałem.
Dobra tam, gówno w dupie byłeś, gówno widziałeś, więc no.
Temu se dupa cicho.
To też był akurat, nie? To fakt.
Tak. Powiem wam, że tak. I co teraz?
Oj.
O, to sobie skoczy, przeskoczyć, nie?
No teraz to mnie zatkało, nie? Takiej odpowiedzi się nie spodziewałem. Jak, jak jest tam, czy...
Zatkało kakao.
Mogę wjechać?
Możesz, możesz. Ty możesz jeszcze.
Ja mam czekać, czy też wjeżdżać już?
Dobra. No czwarta czekać musi.
Czwarty musi czekać, chyba że Bartek nie chce.
Czwarta czeka.
Ja już nie wiem nic.
Bartek chce, on tak mówi, że nie chce, ale chce.
A,
Ty, ale jak będziesz widział, że Bartek jedzie, to weź wiedź, bo on ci
A skąd ty wiesz?
Yy,
wjedzie na czwartym.
No, plus jeden.
ktoś zaprosi Telira coś,
Ja
Nie.
bo ja nie...
zaprosiłem.
Ja dałem zapkę na home.
Aha.
Ale na te...
Ja też zaprosiłem.
Właśnie.
Ola, to co, kończyć już? Jak oni dojadą?
Tak.
Jak Bartek dojedzie.
No, raczej dojedzie.
A, to już tu meta.
Gdzie jest meta?
Tupie.
To już chyba tam na końcu Bartek.
Okej.
Dobra, ja też wjeżdżam, mam was gdzieś.
Dawaj, kończ tę mapę.
Okay.
<laughs>
<laughs> Prawie.
<laughs>
Prawie łobuzem znowu.